Poranny gość Radia Zachód.
Krzysztof Bałuk, witam, a moim gościem jest posłanka Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, pani poseł Maja Nowak. Dzień dobry.
Dzień dobry panu i dzień dobry państwu.
To był ósmego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego rok. Teatr Szekspirowski Szymon Hołownia w Gdańskim Teatrze zapowiedział swój start w wyborach prezydenckich. Zapowiedział zmianę Polski przemawiającej na Polskę rozmawiającą. Pamiętamy początki tej kadencji, gdzie ludzie oglądali w kinie obrady parlamentu. Wówczas w tym pierwszym, pierwszej kampanii prezydenckiej miał około czternaście procent. Teraz jak patrzyłem na sondaże, jest około siedmiu procent.
My nie patrzymy jednak na sondaże. Ja będę konsekwentnie powtarzać, że jedynym naszym sondażem są ulice polskich miast, miasteczek i wsi. I to właśnie tam Szymon Hołownia spędza najwięcej czasu, rozmawiając z ludźmi, wpisując się doskonale w tą Polskę rozmawiającą, o której mówił pięć lat temu. A tam te sondaże wyglądają zupełnie inaczej i na pewno nie są to wyniki takie, jakie widzimy w obecnych sondażach, które przekazują nam media.
Te spotkania, w których pani także uczestniczy, sugerują, że będzie inaczej?
Oczywiście y, mamy nawet takie hasło będzie dobrze i <laughs> do, dokładnie tak liczymy, że będzie. Ludzie naprawdę chcą y, zmiany, y, chcą jednak często zakończenia tego duopolu y, i mam nadzieję, że wreszcie to się uda. Mam też takie wrażenie, że patrząc na te sondaże od początku jesteśmy zalewani takim jasnym przekazem, że może wygrać tylko PiS albo tylko Koalicja Obywatelska, a to nie tak, bo o tym, kto wygra, zadecydują państwo, zadecydują wyborcy i dlatego też bardzo zachęcam do głosowania w pierwszej turze na Szymona Hołownię, do głosowania sercem, a w drugiej turze, jeśli państwo popierają któregoś z kandydatów mających największe sondażowe punkty, to i tak będzie w drugiej turze, wtedy państwo zdecydują.
W każdym razie na tych spotkaniach zarysowały się trochę różnice pomiędzy koalicjantami. Nawet Szymon Hołownia zagroził ostatnio, że wyjściem z koalicji, jeżeli ustawa o asystencji osobistej nie zostanie wprowadzona.
Ja jestem bardzo dumna z Szymona Hołowni, że wypowiedział te ważne słowa, bo to są słowa ważne dla dziesiątek tysięcy, setek tysięcy Polek i Polaków, dla osób z niepełnosprawnościami, dla ich rodzin. Ja akurat osobiście jestem bardzo mocno zaangażowana w ten projekt, w ustawę o asystencji osobistej. Jestem też przewodniczącą podkomisji do spraw osób z niepełnosprawnościami.
Polska dwa tysiące pięćdziesiąt od początku walczyła o to. To jest projekt, który powinniśmy jako kraj Unii Europejskiej w dwudziestym pierwszym wieku mieć już dawno, dawno temu. I dodam tylko, że było to zobowiązanie koalicyjne, czyli nie było to tylko zobowiązanie Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Wszyscy to obiecaliśmy.
Najważniejsze elementy tego programu?
Chodzi o to, żeby osoby z niepełnosprawnościami systemowo mogły mieć swoich asystentów, którzy będą ich wspierać choćby w najprostszych czynnościach, jak pójście do toalety czy przygotowanie posiłku, po pójście do pracy, do lekarza, dojazd na uczelnię czy wypełnienie jakichś dokumentów. W tej chwili działa tylko i wyłącznie asystencja programowa, co oznacza, że po pierwsze tych godzin jest bardzo mało, a po drugie często te projekty ruszają na przykład w kwietniu i kończą się w grudniu danego roku, co, co jest bardzo trudne dla tych osób, bo wyklucza je z życia yy, tak naprawdę na kilka miesięcy w roku.
No i tych organizacji, które to organizują, także jest kłopot. I ten, ten,
Tak, to jest też kłopot z zatrudnieniem tych osób, bo taki asystent chciałby mieć pewność i ciągłość zatrudnienia, tak jak każdy inny pracownik.
to kto blokuje w takim razie tę ustawę?
No, w tej chwili Ministerstwo Finansów, które po raz kolejny zgłasza czterdzieści czy osiemdziesiąt uwag do tego projektu. Ja będę ciągle przypominać, że jest to nasze wspólne zobowiązanie.
Wracając do wyborów, ten wynik wyborczy jest ważny w kontekście na przykład zapowiedzi Donalda Tuska o zmniejszeniu ilości członków rządu polskiego.
Wynik wyborczy jest ważny przede wszystkim dlatego, bo on zdecyduje, kto będzie naszym prezydentem.
No tak, ale ja mówię w kontekście właśnie ilości poparcia, które dane ugrupowanie polityczne uzyska.
Więc każde ugrupowanie na pewno zrobi wszystko, żeby mieć jak największe to poparcie. My też staramy się, żeby ono było jak najwyższe. Co do tego, czy będzie, jak, czy będą jakieś zmiany w rządzie, no o tym zdecyduje premier, więc tak naprawdę dziś możemy tylko gdybać. Zaczekamy, co się wydarzy po wyborach.
Pamięta pani, że kilkanaście tygodni temu rozmawialiśmy o tym, że w trzeciej drodze te drogi się troszeczkę rozchodzą. Mówię o Polskim Stronnictwie Ludowym i Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Jak dziś wygląda poparcie macie z tej drugiej strony trzeciej drogi?
Nie powiedziałem, że drogi się rozchodzą. Są między nami różnice i to poważne różnice. Dlatego P S L jest P S L-em, a Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Polską dwa tysiące pięćdziesiąt. Dlatego też mamy dwa odrębne kluby parlamentarne i nie jesteśmy jedną partią, więc te różnice są oczywiste i czasami fundamentalne. Ale my, tworząc trzecią drogę, umówiliśmy się na wspólne działanie w konkretnych punktach i tych punktów dotrzymujemy. W tych wyborach Polskie Stronnictwo Ludowe bardzo wspiera Szymona Hołownię. Członkowie P S L-u są na każdym spotkaniu wyborczym, wspierają, pomagają, rozwożą banery, za co bardzo dziękuję kolegom i koleżankom z lubuskiego P S L.
Zostały jeszcze dwa dni, niecałe już dwa dni do ciszy wyborczej.
Jak działania będą jeszcze, jeszcze podejmowane przez państwa?
Oczywiście cały czas działamy, marszałek cały czas jest w trasie. Wczoraj byliśmy w Wielkopolsce, jutro spotykamy się w Teatrze Palladium w Warszawie, a dzisiaj jeszcze w województwie lubuskim pod moim biurem poselskim tuż przy teatrze. Robimy takie spotkanie dotyczące bezpieczeństwa, zdrowia, profilaktyki, będą ratownicy medyczni, będzie można skorzystać z nauki pierwszej pomocy, dopytać, porozmawiać. Zapraszamy od godziny piętnastej.
W marcu Szymon Hołownia jako marszałek Sejmu zlecił Najwyższej Izbie Kontroli przeprowadzenie kontroli finansowania kościołów i innych związków wyznaniowych ze środków publicznych. Dzisiaj ma być ten raport ogłoszony. Spodziewa się pani jakichś rzeczywiście takich niejasnych sytuacji?
Jestem ciekawa wyników tego raportu, bo my od początku i marszałek Szymon Hołownia mówił, że jesteśmy za likwidacją funduszu kościelnego. Kluczowe było to, żeby zrobić to w sposób mądry, rozsądny i przemyślany, żeby my, my proponowaliśmy też swoje, składaliśmy swoje propozycje. Chcieliśmy zastąpić go odpisem podatkowym, aczkolwiek zaznaczę, że chcemy zwrócić szczególną uwagę na te mniejsze kościoły. Kościół katolicki sobie poradzi, jest bogaty, bogatą, dużą instytucją tak naprawdę, a te małe grupy wyznaniowe i małe kościoły, być może dla nich będzie potrzebne wsparcie.
To jest takie zapowiedź, te działania wszystkie to są zapowiedzi wy- wycofania się z konkordatu?
Nie wiem, czy to są zapowiedzi wycofania się z konkordatu. Tak naprawdę dzisiaj musimy zaczekać na konkretne wyniki tego raportu i zobaczyć, co on pokaże, jakie, ile tych pieniędzy jest wydawanych na fundusz kościelny, ile na lekcje religii, czy na inne rzeczy. Być może Ministerstwo Spraw Wewnętrznych powinno zainteresować się tym właśnie, w jaki sposób wydatkowane są te środki, jakie kwoty idą na emerytury, na fundusz emerytalny z tych pieniędzy. To wszystko będziemy wiedzieli po dzisiejszym raporcie.
Dzisiaj także świat wpatruje się w Stambuł, gdzie ma dojść do rozmów rosyjsko-ukraińskich. Jest jakaś nadzieja, czy to kolejne jest takie mm, tylko jedno z wielu spotkań?
Mówi się, że nadzieja umiera ostatnia. Ja oczywiście mam, mam nadzieję cały czas, że dojdą wreszcie do porozumienia, aczkolwiek patrząc na wydarzenia, jakie mają miejsce, nie jestem przekonana, że strona rosyjska faktycznie i realnie chce pokoju. To będą kolejne rozmowy i uważam, że udział w tych rozmowach prezydenta Zełenskiego jest jego dobrą wolą. Pokazuje, że jemu zależy na pokoju. Jeśli nie będzie tam, tak jak słyszymy zapowiedzi prezydenta Putina, ani prezydenta Stanów Zjednoczonych, to tak naprawdę wydaje mi się, że to będzie może nie stracony czas, może będzie to zaczynek do kolejnych rozmów, ale na ten moment wszystko wskazuje, że strona rosyjska o pokoju tylko mówi, że go chce, a jak przychodzi do działań, to nie są gotowi nawet na zawieszenie broni.
I na zakończenie jeszcze kilka informacji o wydarzeniu, które pani organizuje, tak?
Tak, dzisiaj od godziny piętnastej będziemy mieli rozłożony namiot koło teatru. Na deptaku będą z nami ratownicy medyczni. Marszałek Hołownia jest też ratownikiem medycznym. Są dla niego sprawy zdrowia bardzo ważne. Organizował wielokrotnie kursy pierwszej pomocy i my dzisiaj chcemy taki mały, małą namiastkę tego dać mieszkańcom Zielonej Góry, dlatego nie chcemy po prostu akcji ulotkowych, żeby zaśmiecać miasto, dlatego wychodzimy z jakimiś konkretnymi działaniami. Dzisiaj będzie to akurat pierwsza pomoc. Będą fantomy, będą ratownicy medyczni, będzie można spróbować pierwszej pomocy, nauczyć się czegoś, do czego serdecznie zachęcam. Będziemy pod teatrem od godziny piętnastej.
A zachęcała Maja Nowak, posłanka Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję bardzo.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na w w w kropka zachod kropka p l.